Siemka widzowie, z tej strony Kaktus, a dzisiaj, czyli 25 czerwca 2022 roku, rozpoczął się formalnie pierwszy dzień wakacji. I z tej okazji chciałbym was w tym filmie poinformować, jak będą wyglądała sytuacja z odcinkami oraz live'ami na wakacje oraz kiedy wyjeżdżam, więc zapraszam do oglądania. Przez cały następny tydzień, czyli od poniedziałku do piątku, będą pojawiały się filmy codziennie o godzinie 9 rano, ewentualnie jeżeli nie będę miał filmu, no to około godziny 10 lub też 11. Jedno jest pewne, live w następną sobotę oczywiście się pojawi i będzie trwał około 3 godzin, ponieważ już następnego dnia, czyli w niedzielę 3 lipca, wyjeżdżam na Mazury, a stamtąd rowerami na Litwę. I można powiedzieć właśnie, że będę tam przez jakiś czas mieszkał na tej Litwie, gdzie następnie po półtora tygodniu wrócę do domu i oczywiście postaram wam się katować daily. Oczywiście jak długo się uda, to nie wiem, aczkolwiek w zeszłym roku zrobiłem 11 miesięcy daily, więc no myślę, że przez ten tydzień również się uda. Oczywiście później będę tydzień w domu, tydzień na działce i tak dalej, i tak dalej, aczkolwiek na działce również będę wam nagrywał filmy, więc będziecie mogli oglądać mnie prawie że non stop. Następnie lecę do Hiszpanii, do Barcelony na 2 tygodnie, gdzie totalnie filmów nie będzie. Jeżeli uda mi się dogadać z jakimś innym Jupiterem, który chętnie by mi nagrał jakieś filmy, no to pojawią wam się jakieś filmy z zastępstwa, aczkolwiek tego nie jestem w stanie wam zagwarantować. Następnie z tej Barcelony wracam pod koniec wakacji, gdzie został mi już naprawdę ten ostatni tydzień i staram się katować daily. A następnie no to idę do pierwszej klasy, więc trzymajcie kciuki, że będzie dobrze. I oczywiście teraz możecie jeszcze w komentarzu napisać, czy mieliście czerwony pasek na dupie czy na świadectwie. Ja nie miałem ani tu, ani tu, piekło mi się. No i ten. Dodatkowo możecie napisać, jakie wy macie plany na wakacje, czy gdzieś wyjeżdżacie za granicę do Polski. Chętnie sobie poczytam, przypinam serduszka, a na ten moment się z wami żegnam i trzymajcie się, siemanko.